Dzień dobry, witam Was w ostatniej już czwartej części warsztatów z jajem. Nie przedłużając, wszyscy wiemy, że jutro są święta, że jutro mamy czas dla naszych najbliższych. Oczywiście zostajemy z nimi w domu. Robimy to wszystko po to, żebyśmy każde następne święta mogli spędzać razem. Także nie przedłużając, od razu parę moich ostatnich propozycji na wykorzystanie wielkanocnych ozdób i kreatywną zabawę z naszymi dziećmi bądź z naszym rodzeństwem. Słuchajcie, do następnego zadania potrzebujecie torebkę śniadaniową. Taką torebkę jak mamy na kanapki, są większe białe, ja mam taką mniejszą brązową, nie szkodzi. Potrzebuję nożyczki. Wycinam sobie od góry taki trójkąt z uciętym końcem, żeby wyszły mi uszy królika. I teraz tak, możecie sobie narysować tu buźkę króliczka, nie musicie. Możecie z tyłu nakleić ogonek, tu już naprawdę co tylko chcecie. Może nam to posłużyć jako torebka na słodkości albo właśnie na jakiś drobny, drobny upominek do schowania słodkości od króliczka. Także słuchajcie, ja sobie tutaj parę czekoladek wrzucę. Dobra. Bierzemy sobie wstążeczkę albo cokolwiek, co mamy do zawiązania. Formujemy sobie tutaj na górze uszy naszego królika. Zawiązujemy. Oczywiście na uchu standardowo można napisać imię osoby, dla której upominek bądź słodkości są. Albo może być to po prostu ozdoba na stole. I tak, tu mamy takiego króliczka. Tu poprzednio wykonałam takiego bez wstążeczki, z klapniętym uszkiem i z narysowaną buźką. Także możliwości jest wiele. Zwykła torebeczka jednorazowa na kanapkę, a można spakować drobny upominek albo słodycze. Także słuchajcie, to była moja propozycja numer 1 na spakowanie drobiazgu od zajączka, żeby mu troszkę pomóc w roznoszeniu tych upominków. I teraz druga moja propozycja. Potrzebujemy dolną część od butelki plastikowej, obojętnie czy od butelki okrągłej, czy takiej kwadratowej jak od wody Żywiec. Rodzice oczywiście pomagają. Tą górę łatwo było mi odciąć nożem od chleba. I teraz tak, dużymi nożyczkami, mniejszym dzieciom oczywiście pomagają rodzice, wycinamy sobie tutaj kształt uszu. Ja już tutaj Wam pokażę, jak wygląda moje gotowe ucięte. Wygląda tak.
Czyli te uszy są już tutaj ładnie zaznaczone. Jest to nasz króliczek. I teraz, jak już macie zrobioną taką doniczkę, bądź organizer, czy miejsce na rzeżuszkę, bądź zasianie czegoś, czy nawet miseczkę na jajeczka na stole wielkanocnym, bądź miseczkę, muszę uważać, bo te jajka są nieugotowane, bądź miseczkę na słodkości. Słuchajcie, malujemy sobie ten plastik farbką. Możemy pomalować i od zewnątrz, i od wewnątrz. Nawet nie musicie dokładnie ściągać naklejek od etykiety, ponieważ farbka to fajnie zaklei i wtedy naprawdę już do czego tylko chcecie wykorzystać taki organizer, miseczkę, to możecie sobie ją wykorzystać nawet na biureczku na takie podstawowe przedmioty. Także słuchajcie, organizer, propozycja numer 2. Teraz tak, my w zeszłym roku wpadliśmy na taki pomysł, żeby zrobić naszym dzieciom poszukiwanie prezentów od zająca, ale z mapą, więc narysowaliśmy rzut naszego mieszkania jakby od góry z zaznaczeniem wszystkich pomieszczeń. Ja zostawiam przeważnie takie rzeczy na pamiątkę. Tej głównej karty z rzutem całego mieszkania nie mogłam niestety znaleźć, ale u nas było tak, że każde mieszkanie, przepraszam, każde pomieszczenie na białej kartce było pokolorowane danym kolorem odpowiadającym kartką koloru, który po prostu posiadaliśmy. Oczywiście można zrobić to na jednej kartce, można zrobić to tak jak my, w takiej formie, że każde pomieszczenie ma jeszcze osobną kartkę. I zaznaczaliśmy znakami X. Nie wiem, czy to będzie widać, to był pokój chyba akurat Marysi wtedy. Zaznaczyliśmy miejsce, gdzie ten prezent się znajduje. Oczywiście ten prezent mógł być nad, pod, w. To już dzieciaczki musiały sobie tutaj dać radę. Tak samo można by było zrobić zabawę w ciepło-zimno, bez takich mapek, ale Lilce tak w zeszłym roku spodobała się nasza propozycja, że zapytała w tym roku, czy również takie mapki wykonamy. Także podejrzewam, że dzisiaj czy jutro, jak tylko zajączek się zjawi, to będziemy musieli jeszcze szybko tutaj rysować nasze mieszkanie. Ale to nic, damy radę. Ale jeżeli już dzieci mają poszukiwać skarbów, to przecież mogą je poszukiwać przy pomocy zajączkowej lornetki. I słuchajcie, do wykonania takiej fajnej lornetki potrzebujecie dwie rolki po papierze toaletowym albo po prostu jedną rolkę po papierze kuchennym przeciętą na pół. I teraz albo dzieci mogą sobie te roleczki pomalować, albo obkleić kolorowym papierem. To już naprawdę zależy od Was. Oczywiście je razem ze sobą sklejamy. Ja polecam zrobić to taśmą dwustronną, jest po prostu szybciej i mocniej. Jeżeli jej nie macie, to zróbcie to po prostu klejem. Można sobie potem klamereczkami tutaj przytrzymać, żeby nam się to nie poodklejało.
I ja Wam pokażę, jak wykonałam ja lornetkę. Potem wykonam kolejne z moimi dziewczynami. Ale chcę Wam dać taką propozycję. Oczywiście Wy możecie z dziećmi ją dokończyć, jak tylko chcecie. Ja mojej lornetce dorobiłam uszy, ale też dorobiłam nosek w kształcie serduszka i wąski. I to jest lornetka dla moich dziewczyn. Oczywiście dorobimy jeszcze minimum jedną. Można sobie, znaczy nie sobie, swojemu dziecku, bądź dzieci sobie same, możecie poprzyczepiać sznureczek, żeby ta lornetka była zawieszona, bądź wstążeczkę, czy nawet stare, nieużywane, bądź zapasowe sznurowadło. I po prostu poszukiwać tych prezentów, tak jak mówię, z mapką, zaznaczonymi krzyżykami, bądź rodzice mogą zastosować starą zabawę ciepło, zimno. Także słuchajcie, kolejna propozycja, mapa, poszukiwanie skarbów i taka króliczkowa, zajączkowa lornetka. Teraz tak, my jesteśmy jeszcze dziewczynkami przed farbowaniem naszych jajek, naszych pisanek. Nie posiadamy w tym roku barwników do jajek, nie zamierzałyśmy wybierać się do sklepów i ich poszukiwać z przyczyn wiadomych, ale naprawdę na malowanie, kolorowanie jajek jest bardzo dużo sposobów. Można to zrobić farbami, można to zrobić pisakami. I słuchajcie, my zamierzamy w tym roku pomalować nasze jajka na czarno, a potem przy pomocy białego pisaka, białej kredki albo nawet kredy sobie po prostu po nich pisać i rysować. I myślę, że to jest naprawdę, naprawdę fajna propozycja. Jeżeli macie barwniki, to też fajnie jest wsadzić jajko na przykład tylko do połowy i chwilę przytrzymać i tylko pół jajeczka jest pomalowane, a na górze można dorysować właśnie oczki, buźkę, albo ta część kolorystyczna może być tą buźką, albo można też jajko, słuchajcie, opatulić gumkami, recepturkami i wsadzić z gumkami do szklanki z barwnikiem i po prostu jak ten barwnik wyschnie, te gumeczki pościągać i wyjdą nam po prostu takie puste miejsca bez barwnika. Jeżeli macie suszki, mogą być to przyklejone suszki. Naprawdę tych opcji, jeżeli nie posiadacie takich barwników kupnych ze sklepu, jest dużo. I jeszcze, drodzy rodzice, często szukamy w internecie, jeżeli już tych barwników nie posiadamy, rzeczy, które dobrze pofarbują nam jajka, bo przeważnie coś kojarzymy, że może to być... Tak, kochanie? Że może to być... Chcesz tu do mnie przyjść? Że mogą to być łupinki od cebuli na przykład. Króliczka byś chciała? Ale słuchajcie, prawda jest taka, że nam najlepiej jajka farbuje to wszystko, czego my nie jesteśmy w stanie sprać z ciuchów naszych dzieci, czyli wszelka marchew, wszelkie buraki, jagody, to są rzeczy, kurkuma właśnie, czyli owoce, warzywa i przyprawy, to są rzeczy, które świetnie nam te jajka pofarbują. Słuchajcie, ja korzystając z okazji, chciałabym Wam w imieniu całej mojej rodziny Życzyć rodzinnych, oczywiście w domowym zaciszu świąt, kolorowych, spokojnych i przede wszystkim życzymy Wam zdrowia. Także bądźcie zdrowi, uśmiechnięci i odpoczywajcie w tym świątecznym nastroju. Pożegnasz się, Marysiu?
Nie.
Nie pożegnasz się? No dobrze, to ja, słuchajcie, się z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnych filmikach już po świętach. Wesołych świąt!